Ma okulary, jest mały. To ja?
Nie.
Hej, cześć, siemanko, z tej strony V C R. Witam was już w kolejnym odcinku z Brawl Stars. Jak nagrywałem Clash Royale, to kiedyś zrobiłem taki challenge pod tytułem Jaka to legenda challenge i postanowiliśmy razem z Eweliną, że zrobimy taki sam odcinek, tylko że z Brawl Stars i będzie się nazywać Jaki to Brawler Challenge. Także lecimy z odcinkiem, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję na moim kanale, bo wbijamy powoli trzysta pięćdziesiąt tysięcy subskryberów. Także lecimy. A, jeszcze na czym to będzie polegać? Ewelina będzie otwierać brawlboxy i każda postać, która wyleci, będzie mi dawała różne podpowiedzi, a ja muszę zgadnąć, jaki to brawler. Takie szybkie wyjaśnienie L O S A, cześć. Okej, to lecimy z pierwszym brawlboxem. Ewelina otwiera i co tam będzie? To na pewno na początku wychodzi gold. No i jaka postać wyleciała?
Dobra. To jest taki fucker.
Dawaj podpowiedź. No, Packer?
Ma taką fryzurę.
To jest Bull.
Yes!
Jest, zgadłem, zgadłem. Next, dawaj dalej.
Lecimy dalej.
Kolejna postać, no.
Dobra, o ile dobrze pamiętam, to jego można odblokować na trzy tysiące pucharków.
Bo.
Tak.
Je, daj mi takie, daj mi takie trudniejsze.
<laughs> No trudniejsze, no. Dobra, lecimy z drugim. Z drugą skrzynką.
No, dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Uwaga. Ale to będzie taka łatwa podpowiedź, bo to jest takie łatwe.
No to nie wiem, kurczę.
Dobra, jest to facet z jednym okiem.
No, facet, no dobra. A z jednym okiem. I rzuca koktajlem.
Nie, nie koktajla.
Nie, to, to jest Ricochet.
Tak.
Tak jest, tak jest.
<laughs> No trudniejszą.
Daj jakąś trudniejszą.
Dobra, uwaga.
No, dawaj.
E, na pewno każdy z Was kiedyś oglądał taką rodzinę Addamsów.
Ja nie oglądałem.
No dobra, <laughs> to nieważne, ale na pewno ktoś z Was tam komentujący oglądał i będzie już wiedział, że to jest ta właśnie postać. A więc tak, ma takie grube brwi jak ty. Jest też taki duży, ma szerokie ramiona, ma taki młot.
Frank!
Tak.
Yeah, Frank, Frank, Frank. Ja mam duże brwi?
Lecimy dalej. O, ogromne.
Dobra.
Kolejna skrzynka. Dobra, to będzie kobieta.
Kobieta. Powiedz mi tylko jeden szczegół, a ja zgadnę po tym jednym szczególe.
Dobra, jej włosy są fioletowo jakieś, dobra.
Shelly! Jest, jestem najlepszy. Ile tam jeszcze nam zostało brawlboxów?
Chyba trzy. Okej, kolejna postać. Jest ruda.
Pam!
Gruba. <laughs> Tak.
Pam, param, pam, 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 param, pam.
Lecimy z kolejną skrzynką i cio- ciągle ktoś chce zaprosić nas.
To weź tam odrzuć.
Uwaga, jeszcze trzy skrzynki.
Czekaj, stój! Otworzyłaś już skrzynkę?
Tak.
I wyleciał dopiero gold.
Tak.
Dobra, dobra, to otwieraj dalej.
Uwaga. Jest to gościu.
Potem robimy cięcie. Gościu, dobra, jest to gościu. Silny.
Ma dwa pistoleciki.
Dwa, Colt.
Chudy.
Nie, to jest za proste dla mnie.
No, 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 dla fana takiego jak ty.
A.
Uwaga! Kobieta!
Kobieta. I czekaj, czekaj, ja zgadnę. Yy, czy ta kobieta się już powtórzyła?
Nie.
Jedna podpowiedź. Daj mi jej blondynka, Piper.
Blondynka. Tak.
Yeah, kur...
Strasznie łatwo ta postać, nawet ja bym chyba zgadła.
Jestem najlepszy.
Okej.
No. Yy, aha, poczekaj chwilę, dobra, robimy cięcie.
Okej, lecimy z kolejną skrzynką. Przedostatnią.
Dawaj, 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 bo jestem gotowy.
Dobra. Uwaga. Hmm, jak mam to powiedzieć? Co to jest za postać? To jest chyba gościu.
Mhm. Chyba gościu.
Eee, <laughs> nie.
Michael Jackson? Mortis?
Nie. To jest taka ee, karta, która, która niedawno...
Aha, nie, bo ja nie mam Mortisa w Ale trzymaj tego iPada tak w górze, bo ja mogę zobaczyć co to. Wyszła?
Tak.
Wyszła. To jest G.
Tak.
Tak, tak. Znaczy, to jest taki... Taki Arab.
No właśnie nie wiem, czy to jest rail, czy co to jest.
Co? Co? Rain?
No.
To jest mityczny brawler.
A, mityczny, myślę, nie znam.
Dobra, dobra, lecimy dalej.
Uwaga.
Jeszcze tam jeden Brawlbox, a później otworzymy Megaboxa na sam koniec, także to będzie bardzo krótki odcinek, nie przerywaj mi jak mówię do moich widzów.
Ale czekaj, bo kolejna postać.
Elo, <laughs> dawaj, dawaj, dawaj.
<laughs> Dobra. Kolejna postać.
Frank.
Nie, jest to gościu.
<laughs> Okulary.
Ma okulary. Jest mały.
Czekaj, okulary, jest mały.
Ma taki uśmiech szeroki.
Ma okulary, jest mały. To ja?
Nie. <laughs> Może być i ty.
O nie!
Ma taki wózeczek, w którym siedzi.
A, to Karl!
Tak.
Tak.
Uwaga.
Karl pierwszy.
Jest. Kolejna skrzyneczka. Lecimy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Czekaj, bo się troszkę zacięła. Ta postać już była.
No.
Uwaga, pokazuję ci tutaj taki taniec pewe, pie, pewien.
Ricochet!
Jest.
Dobra, i teraz słuchajcie, na to...
Czekaj, jeszcze jedna postać.
A jeszcze jedna postać. Ty, to będzie legenda! Nie.
Nie.
A, a jak wypadnie nowa postać, to... Dobra, to nie. To, to nie mów, że to jest nowa postać, okej?
<laughs> No dobra, myślisz, że ja się znam?
Dobra. Dobra.
Uwaga, jest to teraz taka postać, która jest dziadkiem.
Dziadkiem.
Ma brodę.
Ma brodę. Czekaj.
Wielkie brwi.
Nie mów więcej, nie mów więcej. Teraz daj mi pomyśleć. Ma brodę. Jest wielki?
I nie, jest taki mały, taki karzeł.
Aha.
Taki dziadziuś.
To...
Porusza się. Uhu.
To mój stary?
<laughs> Nie.
Nie.
Ale podobny.
Dobra. A, o, to... <laughs>
No.
E, Dynamite.
Jest.
Yeah.
Okej, koniec. Skończyły się skrzynki.
Dobra. I teraz otwieramy Megaboxa, więc łapeczka w górę obowiązkowo. Teraz Megaboxa będzie więcej, może poleci legenda. Kto to wie? Kto to wie? Kto to wie?
Dobra, otwieram megabox.
Tak jest.
Jezu, jak ja lubię takie skrzynki otwierać.
Ten za osiemdziesiąt gemów, tak?
Jest.
Dobra.
Uwaga, otwieramy. To jest ta postać, której ja nigdy nie mogę zapamiętać.
Nowa?
Ma taką czaszkę.
Aha, ale to, ale to też widzowie niech się z nami bawią, bo oni na pewno zapamiętają.
Ale oni nie wiedzą, jaką moją postać nie potrafię zapamiętać, nie?
No bez sensu. To jest y, Penny.
Nie, jest to facet.
Facet.
Ma takie kapelusz.
Mortis.
Nie. Gra na gitarze.
No to Poco.
Nie, spoko jest spoko.
Poko, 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 Poko. Piłka leci hen wysoko.
Drugi.
Dobra.
Nie wiem, czy to jest jego czapka, czy to jest jego przebranie, ale ma takie na głowie. Właśnie nie wiem, jak mam to powiedzieć, czy to jest kapelusz, ale ma taki wielki dziób.
No to może być trudne. Jaki dziób. Bo?
Jest.
Bo, ja. To przedtem też było bo i dałaś podpowiedź, że ma, można go od, odbić na, odkryć na trzech tysiącach pucharków.
Dlatego chciałam inaczej to przedstawić.
Dobra, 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 dobra.
Okej. Znowu facet.
Facet.
I ma takiego najmodniejszego kolczyka wśród dziewczyn.
Ból.
Tak, ale dasz mi też troszkę więcej coś powiedzieć.
Zgadłem. Ale to jest proste.
Okej, znowu nowa karta, która wczoraj się pojawiła, to...
Karl.
Jest.
Ale nie wiadomo, kiedy ja wypuszczam ten odcinek, więc to może być. Więc dobra.
No dobra, nieważne.
Co i tyle?
Nie, jeszcze jeden.
Jeszcze jeden.
O, moja ulubiona postać. Jest malutka. Ma jedno oko. Ma kapelusz piracki.
Barley. Nie, Ricochet znowu?
Nie!
Ma jedno oko.
I tak szybciutko ma takie ulta, takie trrrr. Szybkie ulta ma. To jest gościu, który ma na imię?
A, Daryl.
Nie!
Daryl, Daryl. Jest taki...
Jezu, jak ja to pokażę.
Tak? Już nie ma więcej nic?
Nie ma więcej nic!
Nie ma więcej nic, słuchajcie, więc pora zakończyć odcinek. sześć Brawl Boxów plus Mega Box. No i myślę, że fajna zabawa. Mam nadzieję, że bawiliście się z nami, zamknęliście oczy, a Ewelina wam podpowiadała, jaka to była postać. Wiem, ja szybko zgadywałem i dużo osób będzie pisało, że Ewelina dawała za proste wskazówki. Ale inaczej się chyba tego nie da opisać. Jeśli chcecie jakieś kolejne fajne zabawy z Brawl Stars, a mam, słuchajcie, mega pomysły mamy razem z Eweliną, które za niedługo się tutaj pojawią na tym kanale, to też napiszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć na moim kanale, jeśli chodzi o Brawl Stars. A teraz zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, lecimy po trzysta pięćdziesiąt tysięcy subskryberów, chyba że już jest. Dobra, trzymajcie się ciepło, pozdro.